Wszystkim na naszym kanale. Kochani, w dzisiejszym odcinku mam dla Was, e, mam nadzieję, że dość fajne wyrzutnie, bo chyba takie wyrzutnie chcemy oglądać i, i z takich wyrzutni chcemy sobie w Sylwestra e, strzelać. Mianowicie mam tutaj wyrzutnię Testosteron J W dziewięćset siedemnaście. Jest to seteczka w kalibrze dwadzieścia milimetrów i mamy tutaj takiego pseudopotworka. On mi trochę przypomina tego potworka z Resident Evila. Z którejś części takiego właśnie potworka mi przypomina trochę zmutowanego. Eee, za ową wyrzutnię średnio trzeba zapłacić sto osiemdziesiąt sto dziewięćdziesiąt złotych, ale był taki okres i mam nadzieję, że będzie więcej takich okresów i to nie był damski okres, że te wyrzutnie chodziły nawet po sto trzydzieści sto pięćdziesiąt złotych, więc ludzie się na nie rzucili jak na świeże bułeczki. Dlaczego? Nie wiem, w dzisiejszym odcinku się okaże. Czy będę żałował, że się razem z innymi nie rzuciłem, czy nie będę żałował. Lont podstawowy, lont rezerwowy. Jeśli chodzi o gramaturę owej wyrzutni, jest to siedemset osiemdziesiąt gram neku. siedemset osiemdziesiąt gram, gdzie średnio inne kostki Jorge mają po pół kilo i są w kategorii F dwa, tu mamy kategorię F trzy. To jest dwieście osiemdziesiąt gram więcej od konkurencji, nie? Znaczy od innych wyrzutni, nie? Więc jest to bardzo dużo. Moja jest z roku produkcji dwa tysiące dwudziestego. Benek będzie miał chyba świeżą, więc możemy nagrać pojedynek. Jeśli będzie miał, no to on ma przywieźć do Andrzeja na urodziny, a wtedy zobaczymy, nie? I wtedy możemy odpalić sobie na przykład dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czy czymś się różnią, w zależności który rok ma, nie? I ogólnie tutaj jest Big Silver Chrysanthemum i Big Silver Chrysanthemum Mine. Więc na bogato będzie. Tak, to jeśli chodzi o tą wyrzutnię. Ale żeby nie było nudno, to też mamy taką fajną wyrzutnię Thor. Wyrzutnia dość duża. Tu jest nawet chyba jeden, jedna rurka. Jest to Thor J W osiemset trzydzieści jeden. dwadzieścia pięć strzałów w kalibrze czterdzieści siedem milimetrów. To nie czterdzieści osiem, to nie pięćdziesiąt, a czterdzieści siedem. Ciężko spotykany, taki dziwny kaliber, nie? Na internecie widziałem tą wyrzutnię już po dwieście osiemdziesiąt złotych. Gramatura równiutko kilogram. Rok produkcji, yy, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty drugi rok, więc to jest świeżynka. I tu mamy tak, brokat plus czerwone, zielone, białe, migoczące się gwiazdki, czyli będzie czerwone migotanie, zielone i białe migocza-, migotanie. Czerwona piwonia z cracklingiem, czyli Na sam koniec będzie finał cracklingowy, a tak to będzie brokat z kolorowymi gwiazdkami, więc wygląda dość e, fajnie. Wyrzutnia dość duża, nie trzeba obkładać. Jeśli chodzi o szatę graficzną i jakość wykonania, nie ma do czego się przyczepić, wszystko jest ok. E, jak się uda te kostki dorwać, linki do nich znajdziecie w opisie. Jeśli to będzie na Pirohita, zapraszam Was do sklepu pirohit kropka p l, Instagram machony sześćdziesiąt dziewięć i kanał Machony bez spiny. Mańka mnie testowała jakąś zupą, aż mi się we łbie zakręciło. Dobra, zobaczmy, co te wyrzutnie potrafią. Dwa testosterony yy, na prawo leci dwa, rok dwa tysiące dwudziesty drugi, na lewo leci rok dwa tysiące dwudziesty. No to co, niech odpala, nie? Tak. Andrzej, odpalaj! Zobaczymy. Dwa testosteroniki. O! Ja pierdolę! Uhu! Różni się! Ja pierdzielę. Różnią się faktycznie. Stary jest, y, stary to jest wszystko naraz, nowy jest wolniejszy. Tak. Ale może i lepiej, że jest wolniejszy, wiesz? Bo w tym momencie...
Ale, ale zrobiłem.
Na, ale w tym momencie jak odpalisz na przykład pięć naraz, to ci wszystko nie wywali w dziesięć sekund, tylko będziesz cieszył się te dwadzieścia sekund.
Samolot idealnie.
O, samolot leci. Dobra, Andrzej, odpalaj Tora!
Tak, teraz jak samolot.
Idealnie.
Proszę cię, kaczor!
Nie, no nie ta wysokość.
<laughs> Panie pilocie, dziura w samolocie. Dawaj Tora. My nie strzelamy z profeski, raczej go nie strącimy.
Ale może się przestraszyć chłopak.
No proszę cię, na trzy kilometry. O! Jak strzela! O kurwa! Ale wali! O człowieku, jakie pierdzielnięcie! <laughs> Już ją kocham! Człowieku, to jest ze sto metrów od niej, ale wchodzi ziemia! O! <laughs> Ale moc! Sąsiedzi Andrzeja to wydziedziczą! <laughs> Jorge odrobiło lekcję.
Czy to jest pięćdziesiąt, czy...
czterdzieści siedem.
cztery, a, czterdzieści siedem.
Ale moc!
Ale dymek.
Ale moc!
No, fajne, fajnie.
Zamawiam Tora! <laughs> Ty już dzisiaj tyle tych kostek zamawiasz, szwagier. Trzy sztuki.
Kurwa, ja lubię Tora, bo ja lubię oglądać Avengersów. Kurwa, to to.
<laughs>
Kurwa, to biorę Tora. O, Thor, ja to lubię Tora.
Thor dobry.
Dobry, dobry, no.
Sąsiedzi <laughs> chyba słyszeli. O.
Chyba całe Piaseczno
Ale jebną piorunem.
Do piorunem walił to konkretnie. Więc co ja mogę wam powiedzieć? Jorge naprawdę odrobiło lekcję. Andrzej to aż bidny kameruje wszystko. Andrzeju, jak z twojej perspektywy?
Powiem ci, że miałam strach w oczach, jak ten samolot leciał.
La...
No, wygląda jakby samolot miał skręcić.
Tak?
Już myślałam,
Ty, ale powiem ci, ten tor, staliśmy sto metrów. Normalnie czułem w kichach, mówię, normalnie trzy cale odpalił.
No to jak stara ta, jak stara, jak stara mega.
Jak stara mega. Jak stara mega to napierdzielało. Normalnie aż ziemia chodziła. Moja chyba teraz najulubieńsza dwucalowa. Nie dość, że leciało bardzo wysoko. Pierdzielnięcie konkretnie, jak ktoś to w mieście odpali, to uwierzcie mi, że szyby sąsiadom będą chodzić. Moja ocena... Ty i to trzy... Ile? dwieście osiemdziesiąt?
Tak, no.
A możliwe, bo oni mocno cenę obniżyli. Szczerze, dziesięć na dziesięć dla mnie.
dziesięć na dziesięć, no.
No i, i tamte też mam dziesięć na dziesięć. To, co one zrobiły we dwie...
No.
Andrzej, dziesięć, dziesięć sztuk bierzemy i robimy jedną wielką ścianę kraklingu.
Ja to...
Idealnie się krakling kończy i wybucha pocisk kraklingiem. Wiesz, stara miała to, że wszystko naraz szło, szybko było.
No.
Now, nowa jest lepsza, bo dłużej strzela, dłużej się można cieszyć, a też robi rozpierdziel.
Nowe lepsze są. Tak.
Czyli testosteron dycha, Thor dycha. Kurwa, dzisiaj, sorry za przekleństwo, dzisiaj żeśmy tyle produktów od Jorga odpalili i powiem wam, może ze dwie kostki, jedna kostka była średnia dla mnie. Ta pierwsza, Madagaskar chyba, a reszta, a reszta poważnie wam mówię, kurde,
Tak, no ta setka.
Robi robotę, no, robi robotę.
no aż jeszcze by człowiek postrzelał, bo nie było lipy, normalnie same dobre rzeczy.
No.
Dobra, to tyle. Trzymajcie się ciepło i na razie.